Rok starszy.
Rok starszy jest Patryk Świtoń. Różnicy wzrostu tutaj nawet według najnowszych wymiarów dwanaście centymetrów. I jeszcze większa różnica zasięgu ramion na korzyść Pawła Oleszczuka.
Runda pierwsza.
Od razu piekielnie mocnym podbródkowym atakuje Paweł Oleszczuk, ale rusza do przodu, jakby rażony piorunem Patryk Świtoń.
Szuka teraz Patryk Świtoń, żeby nie dać się wywrócić, ale trochę za późno. Paweł Oleszczuk zajmuje górną pozycję. Chociaż Świtoń ma pełną gardę, szybko doprowadził do zapięcia i nie pozwolił Oleszczukowi na zmianę pozycji, ale to jest ogromna masa, ogromna siła tych ciosów, które spadają nawet w pełnej gardzie z górnej pozycji.
Blisko ćwierć tony w klatce podczas tego pierwszego zawodowego pojedynku.
A teraz dobry sweep Świtonia, chociaż nie do końca wykorzystał sytuację i Oleszczuk nawet znajduje się w lepszej pozycji. Pierwszy mocny łokieć spada na głowę Świtonia.
No, może teraz spokojnie skupić się na kontroli parterowej Paweł Oleszczuk.
Spory błąd Świtonia. Ciężko mi sobie wyobrazić, że z pozycji bocznej znajdzie szansę do wyjścia z parteru tak dogodną jak poprzednio.
Trzecie kolano spada już na korpus Patryka Świtonia.
Krótkie łokcie też ze strony Oleszczuka. Dużo, dużo akcji ofensywnych ze strony fightera z Bielska Białej. On nie chce tutaj przesadnie rozwiązywać tego pojedynku na dłuższym dystansie. Teraz łokcie biją na przedramiona przez gardę, ale oj, pięknie teraz ten tomahawk elbow prosto przez gardę i to były argumenty, które przekonały Piotra Jarosza do zakończenia tego pojedynku już w pierwszej rundzie. Paweł Oleszczuk pokazał, że słusznie był jednym z największych faworytów dzisiejszej gali i nie było to tylko za gabaryt.
Paweł Oleszczuk!